Ale fajnie. To był jednak dobry pomysł, żeby w Trzech Króli wyjechać gdzieś, gdzie jest ciepło. Gdzieś, gdzie mamy góry, przepiękne widoki i gdzieś, gdzie jest.
Gdzie jest słońce w styczniu? Morze. Zwiedzajcie z nami Cypr.
Znów po złej stronie. Ty, ten pomysł nie działa.
To mały pierdek jest. Nie ja ten pomatu.
Co mnie nagrywasz?
Czekam, aż pojedziesz pod prąd.
Nie. Tylko nie mów mi, żebym jechał inaczej.
Bo co?
Bo nie masz racji. <laughs> Nie.
Ja zawsze mam rację. Tak?
O, to było miejsce, gdzie można było podjechać sobie. Kuźwa.
To znaczy?
Tylko to tam jakaś bicza była.
Co, myśmy mogli jakieś krótkie spodenki ubrać już, nie?
No, dlatego tam mogliśmy zjechać. Nie zjechałem.
Na plaży się wykąpać?
To prawie plaża.
Okej.
Czy zawracamy tam?
Nie wiem, jak chcesz. Ty jesteś dzisiaj dowodzący.
No dobra, to następny zjazd zjeżdżam. I tak oto po wyczerpującej podróży, dokonaniu formalności związanych z wynajęciem auta i pokonaniu śmiertelnie niebezpiecznych dróg, na których wszyscy jeżdżą pod prąd, dotarliśmy pod skałę Afrodyty, dzięki której zyskalibyśmy wieczną młodość, płodność i szczęście, ale trzeba byłoby ją opłynąć 3 razy nago i przy blasku księżyca. Ale przez fakt, że musieliśmy wstać od 4, a tak naprawdę od 3 już nie spaliśmy, nie mieliśmy na to zwyczajnie ochoty. Jednak warto było podnieść tyłek tak wcześnie, aby zobaczyć to. Jednak teraz uciekamy, bo mamy do przejechania jeszcze kawałek drogi, a jesteśmy już dosyć zmęczeni i w dodatku nie wiemy jeszcze, gdzie będziemy spać.
The next 2 years.
Nie rób mi zdjęć, tylko mi daj lepiej tą mapę mi daj.
He acknowledged problems with the NHS and immigration and pledged to ease the cost of living crisis by cutting inflation.
Jedziesz po prostu na rondo i z rondo skręcasz.
Super.
The PM's made a series of
Cieszę się swoim...
Z tego pasa.
pledges to voters.
Kurwa, poczekaj.
Promises.
Kierunkowskaz nie wycieraczki.
Grow the economy, reduce debt, cut waiting lists and stop the boats. Those are the people's priorities. They are your government's
priorities, and we will either have achieved them
Szajs tutaj.
or not. Russia has said a missile attack that killed at least 89 soldiers happened because troops were using a mobile phone.
Wiesz, jak ci dobrze doradziłam?
Wow. Niecałe 50 euro i cały bak zatankowany. Co prawda mały, ale już dawno tyle nie płaciliśmy na stacji. <laughs> Pysa! <laughs> Żołądeczek ci się przewrócił na drugą stronę?
Jeszcze nie, ale za chwilę.
Jeszcze nie? A czyli odmówić to piwko i tą wielką porcję grillowanych różności? Nie jesteś głodny?
Głodny jestem strasznie, wiesz?
Ojoj.
No.
Dobra, to zobaczymy, jak będzie smakowało. A ty twórz.
Będzie bardzo smakowało. Szczególnie piwo dzisiaj.
Doczekałeś się. Dobra.
O, a tej ciepełka.
A ja się doczekałam ciepełka.
Zobacz, jak się robi tutaj. Widzisz? Żeby szyby nie strzelały, wiesz, co się robi?
<laughs> Robi się z pleksy.
Nareszcie, po około 20 minutach i kolejnym piwie doczekaliśmy się półmiska szczęścia, który bez problemu zaspokoił nasze potrzeby tego wieczoru. Jedzenie było pyszne, piwo również, a cała przyjemność nie nadwyrężyła naszego budżetu. Za pół misek tych pyszności i kilka piw, oczywiście o większej pojemności niż u nas, zapłaciliśmy około 25 euro.
Jaką motykę. Mici, tak, tak.
Ten.
Małe krakierki.
Tak. Nie, ale tych kotów tutaj jest bardzo dużo, wszędzie są, nie?
No, ale oni je sprowadzili, bo mieli za dużo węży, no a później im się to rozprzestrzeniło i włażą wszędzie.
No ja węże nie widzę, ale kotów dużo.
Sami myszy nie będą. Jedziemy, ruszamy.
Autostopem.
<laughs>
No co?
A ogarniamy, gdzie jedziemy.
Z auto i stop. Tak, zaznaczymy, gdzie byliśmy. Ojej, trochę inaczej.
Dobra, kierujemy się w stronę <laughs> Cape Greco.
Tak.
Na most miłości. Dam ci tam buzi.
Co?
Dam ci buzi na moście miłości.
No dobra, jeszcze makarony, bicze jakieś tam bywali, nie?
No. Ten cały fiertel będziemy zwiedzać.
Dobra. <clears throat> A to co, już jesteśmy w drodze.
Tak.
Lecimy sobie teraz w stronę Cape Greco, tak jak mówiliśmy.
Ale najpierw zaliczymy sobie Makronisos Beach,
No, później tam AyiaNapa,
Nisi Beach,
LoveBridge, Blue Lagoon.
no i Blue Lagoon. I to w sumie chyba wszystko na tą chwilę, chyba że coś nas urzeknie i będziemy stawać.
No, zobaczymy.
Zobaczymy. Zapiszę Makronisos Beach.
Jest pięknie, ale chyba bardziej polatam dronem, bo tego się nie da pokazać z telefonu. To przed chwilą z telefonu to był Makronisos Beach, to co jest pod spodem tutaj. Teraz z lewej strony będziemy mieli Landa Beach, a za chwilę po prawej w oddali Nisi Beach.
A tak piękna, że można by było tutaj zostać. Naprawdę nic tutaj nie przeszkadza. Jest.
Jest pięknie. Jest pięknie, dron zrobił już 5 km. Przecież miał być niewyciągany tak długo, aż jeszcze dojedziemy w jakieś miejsca naprawdę zbierające dech w piersiach.
Dotarliśmy do AyiaNapy. Jest to ogólnie bardzo znany kurort, który w trakcie sezonu ma tyle ludzi, że nie da się przejść, a my na szczęście
W sumie to jest taki Kołobrzeg w Sunrise,
no, łeba przez cały sezon.
a po sezonie, także...
A my korzystamy z tego, rzeczywiście można pochodzić, pozwiedzać.
A teraz można tylko z tej łódki popodziwiać.
No, to powód, dla którego Daniel oczywiście tutaj zjechał. <laughs>
Ja.
No nie zostawiłbyś tego bez podziwiania, robienia zdjęć.
Fajne. Wcale mi tam.
Nie, w ogóle.
Ta ładna. A dla ciebie Nemo.
A gdzie jest Nemo?
A tam. Dobra, ale tutaj chyba za dużo mówić nie musimy. Po prostu pokażemy, jak wygląda LoveBridge.
Też kolor wody i to piękna natura, te skały. To w sumie też taki bardzo popularny.
Drugi dzień, ale możemy powiedzieć spokojnie, że każde miejsce, do którego się tutaj pojedzie, jest przepiękne.
No, zapiera dech. Naprawdę tak jesteśmy szczęśliwi, że tu pojechaliśmy. Nie żałujemy tego weekendu i na pewno wracamy.
O, no co, nie marudź.
Wow. Offroadu ci się zachciało.
A Nissana mamy w końcu, nie?
Ta, no, rzeczywiście, czuję, <laughs> że mi szkliwo z zębów odpada.
Nissany są na offroad i jedzie. Ale nie, powiem ci, jakbym tutaj mieszkał, to ja już wiem, co bym kupił.
No co? Jeepa Wranglera? Cabrio?
No, albo Evoka.
Cabrio?
Cabrio. Uh-huh.
No, ale na pewno nie takiego pierdka, bo można zęby stracić. Ło.
Nie jest źle. A zobacz to.
Nie, nie, no w ogóle nie.
Kosmos.
No, widok baja, ale te dojazdy na ostatnim kawałku to już tak tylko nie urywają, nie? Dobra, w sumie zawsze można było iść pieszo, nie?
Nie marudź.
To już lepiej dojechać. <laughs> Co, skaczesz?
No. Jak to jebnie, jak to walnie, to na pewno skoczę.
<laughs> Ale nie zdążysz wziąć, wiesz, rozmachu.
Sea Caves. Chwilę przed zachodem słońca. Miejsce, gdzie można zrobić sobie fajne zdjęcie. Można zejść tam na dół, no my się nie odważyliśmy. Ale te jaskinie też robią wrażenie. Tam ogólnie można do nich dopłynąć sobie łódką. O, jeszcze tam, ale my sobie odpuściliśmy tym razem.
No. To witamy na Blue Lagoon. Jest blue. Chociaż tam było chyba jeszcze bardziej blue.
Tak, jest lagun. Gdzie?
Na tamtej Nisi Beach.
Tam było najładniej moim zdaniem. Tam gdzie były jachty.
No ale ten ziomek będzie jechał do ciebie.
No, dlatego jeszcze na zakręt.
Blue Lagoon.
To w sumie ziomka, nie ziomek.
A niedaleko jaskiń wodnych, morskich mamy park rzeźb.
Ogólnie bardzo fajne miejsce, ale bardziej do zwiedzenia niż nagrania filmiku. No i to jedynie jeżeli ktoś ma trochę więcej czasu na to, bo tam naprawdę można spędzić parę godzin.
Ale to też takie miejsce typu spacerowe. Przejść, popatrzeć, poczytać.
Mhm.
No jak kogoś to interesuje.
No w sumie otwarte w 14 roku po to, żeby przyciągnąć turystów w zasadzie, tak?
Dokładnie, więc jak ktoś lubi rzeźby, to jak najbardziej można sobie tam połazić, podreptać.
Ale w sumie mieliśmy fajną miejscówkę na zachód słońca. No to dzień dobry. Dzisiaj wstaliśmy bardzo wcześnie, a Ania zadowolona.
Dzień dobry. Ja jeszcze śpię.
Jedziemy zobaczyć co? Ale nie w sklepie.
Flamingi! <laughs> I nie w plastiku, i nie dmuchane, tylko takie prawdziwe na dwóch łapach, co łażą.
Może będą, oby były.
No, oby. No jak myślałam, nie warto było rano wstawać, bo nas oszukali.
No to jak tam flamingi?
Flamingów nie ma.
No ale to jest też piękne, zobacz.
No, muchy.
Ten taniec. Nie muchy, są ptaki.
No dobra.
Dobra, lecimy dalej do Nikozji teraz.
No, to w drogę. Tak?
Może tylko mega wyglądają pomarańcze. Ale wszystko.
Ale tutaj czuję taką Grecję w W sumie, że taki sielski klimat, tak wolno, nie? Że wszyscy sobie siedzą na słoneczku w kafejkach, piją, jedzą, nie?
No.
Taki...
No, ta pani wolno śpiewa, dopiero co...
Tak.
Aha. Cisza. No. Tam dopiero co mieliśmy grecki występ, a tutaj już krzyczą do najwyższego. Uwaga. No to Grecja. I cisza. Nie, oni się tu nigdy nie zamykają. A to jest drugie przejście. No takie jakby zaczęli robić i nie skończyli, nie?
Gdzieś się przyda?
No. Ale koty są wszędzie.
Co?
Koty są wszędzie.
No.
Kamery też. Ale ładny zapach.
Czego?
No nie szczynku od ciebie.
No właśnie, ja tylko to czuję.
Nie, tam coś było żarcie jakieś.
A to ja wcześniej poczułam, no?
No to co nie mówisz? Widzisz, dlatego mam wodne buty, żeby po wodzie chodzić.
To są siki.
Jak Jezus. No cóż, Nikozja jak Nikozja. Troszkę pochodziliśmy, zjedliśmy dobrego kebaba,
Tak, jedzenie było w porządku, to jak najbardziej.
ale poza tym żadnego szału.
Ayran.
Chiński bazar.
No i to takie naprawdę w wersji...
Ubogi. Okej, Nikozja to może nie był do końca najlepszy pomysł, dlatego zdecydowaliśmy, że jeszcze dziś chcemy obejrzeć wrak frachtowca Edro 3. Jak się szybko okazało, po tym niezbyt udanym turystycznie dniu, to był strzał w dziesiątkę. Naprawdę, zobaczyć wrak Edro 3 skąpanego w zachodzącym słońcu. Coś pięknego, majestatyczny widok. Edro 3 to był nasz ostatni punkt tego wieczoru. A że tradycyjnie nie mieliśmy noclegu, to musieliśmy jeszcze trochę pokombinować i dotarliśmy do naszego, jak się później okazało, fajnie położonego apartamentu dosyć późno. Ale o tym w następnym odcinku, do którego serdecznie zapraszamy. Przez przypadek dotarliśmy na plażę z żółwiami.
No, zobaczymy, czy będą jakieś jajka.
No. A to pozostałość po jakiejś knajpie.
To jest coś pięknego, słuchaj. Taki widok mam z tego domu.
No. Chce się tutaj być, chce się wracać. Przepięknie.
W dupie tam! Jakby co? To tak się jeździ po Cyprze. Tylko nikomu ani słowa. Jezus, jak to zapiąć.